Cześć, tu zjawek publiczny. Zjawiam się, by omówić pracę komisji dotyczącej obywatelskiego projektu o podwyższeniu renty socjalnej do minimalnej krajowej z dnia piątego marca dwudziestego czwartego roku. Ustawa została przesunięta do podkomisji, czyli na święte nigdy, zamiast do drugiego czytania. A miała być pierwszą ustawą, ustawą procedowaną w nowym Sejmie, jak obiecywał premier Tusk. Pamiętacie? W głosowaniu na komisji było szesnaście głosów na tak i siedemnaście na nie. Przedstawiam wam niechlubne twarze hańby. Zapamiętajcie je na zawsze. To oni, one były przeciwko wsparciu ciężko chorych osób z niepełnosprawnościami i ułatwieniu im choć odrobinę życia w cierpieniu, jakie powoduje choroba. Wstyd! Oto twarze hańby. K O W L P O. Bielawska Sylwia, Frydrych Joanna, Gromadzka Małgorzata, Józefaciuk Marcin, Kandyba Piotr, Kozłowska Iwona, Łoboda Dorota, Marek Dorota, Mrzygłocka Izabela, Niezgocka Jolanta, Rosa Monika, Lewica, Olko Dorota, Tomaszewski Tadeusz, Uberhan Katarzyna, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Nowak Maja, Tomczak Wioletta i P S L, Kłopotek Maria. Wstyd i hańba, szanowni państwo.